Major Czesław Mostek przeżył obie wojny światowe. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku uczestniczył w obronie Warszawy. Wczoraj za swoje zasługi został w Belwederze odznaczony medalem Obrońcy Ojczyzny. Wygrał w swoim życiu wiele bitew i walk, jednak tę o swoje mieszkanie przegrał.
Wyrzucili mnie miasto, albo chcieli płacić e, e, tam ileś tam pieniędzy. Wyrzucili mnie po prostu, musiałem wyjść.
Państwo Mostkowie mieszkali w kamienicy przy ulicy Widok ponad pięćdziesiąt lat. W dwa tysiące ósmym roku zmienił się jej właściciel i rozpoczęły się problemy.
Dostaliśmy pismo, że od danego miesiąca będzie przejęta kamienica przez właściciela. Automatycznie czynsz był, prawda, pięciokrotnie wyższy.
Na takie opłaty rodziny Mostków stać nie było. Wieloletni żołnierz Wojska Polskiego i oficer A K został wyrzucony z mieszkania. Otrzymał od sądu lokal socjalny, małą klitkę w piwnicy.
Dostałem w Warszawie mieszkanie, no to malutkie, panie, nie mogę nawet opiekunka, żeby ze mną mieszkała, bo ja muszę mieć opiekę, jak ja mam prawie sto jeden i pół roku.
Wybrać dobrego, uczciwego prawnika jest, jest naprawdę bardzo trudno.
Wojciech Kotowski dobrze rozumie to, co przeżywa major Mostek.